Czy Biblia i nauka kłócą się ze sobą? Absolutnie nie. Jeżeli chodzi o wiarygodność Biblii i różnych szczegółów opisanych w różnych historiach biblijnych, Biblia jest całkowicie autentyczna i wręcz odwrotnie. Różne odkrycia naukowe na przestrzeni wieków i nawet szczególnie te współczesne potwierdzają autentyczność Biblii. Wielu naukowców, sceptyków Biblii, nawet w czasach współczesnych, musi ze wstydem gdzieś pochylić głowę i przyznać rację Biblii w wielu sprawach, w których, których nauka do tej pory gdzieś nie odkrywała, czy na które archeologia nie potrafiła odpowiedzieć. I wiele jest tych spraw, wiele jest tych rzeczy. Chciałem takie może dwie przytoczyć ym, dla potwierdzenia. Chociażby jeszcze do niedawna naukowcy uważali, że nie istniało takie miasto jak Niniwa, yy, dlatego że nigdzie go nie odnaleziono, yy, tego wielkiego miasta, o którym mówi Księga Jonasza, i aż wreszcie zostało ono odnalezione i okazało się, że jednak Biblia ma rację. Naukowcy chociażby jeszcze do niedawna uważali, że taki naród, czy takie mocarstwo jak Hetyci, których Biblia opisuje jako współczesnych Abrahamowi, nie istnieli, a jednak współczesne odkrycia pokazują, że jednak istnieli. I właśnie ci, którzy gdzieś podważali te fakty, no muszą teraz niestety zmienić swoje zdanie. Więc Boże Słowo pod tym względem jest całkowicie spójne z, z Biblią i pod, i pod względem wielu takich niezaprzeczalnych prawd Biblia ma rację, chociażby i choćby ktokolwiek to na przestrzeni wieków podważał, później okazywało się, że jednak Biblia ma rację. Natomiast jest sprawa zbawienia. Są sprawy duchowe, których nauka nie potrafi i nie może opisywać. Dlatego, że są to sprawy duchowe. I tutaj Boże Słowo, chociażby w pierwszym liście do Koryntian, mówi do nas, żeby w drugim rozdziale i od piątego wersetu, żeby wiara nasza nie opierała się na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. My tedy głosimy mądrość wśród doskonałych, lecz nie mądrość tego świata, ani władców tego świata, którzy giną, ale głosimy mądrość Bożą, tajemną, zakrytą którą Bóg przed wiekami przeznaczył ku chwale naszej, której żaden z władców tego świata nie poznał, bo gdyby poznali, nie byliby Pana chwały ukrzyżowali. I dalej jest napisane, albowiem nam objawił to Bóg przez Ducha, gdyż Bóg bada wszystko, nawet głębokości Boże. Więc Biblia wskazuje na sprawy absolutnie najważniejsze, ale te, których nauka nigdy nie wyjaśni. Dlatego, że mądrość ludzka jest ograniczona i chociaż człowiek zaszedł bardzo daleko, to jednak nie jest w stanie wyjaśnić sprawy zbawienia. I wielu naukowców, którzy chcieli podejść do spraw duchowych czysto naukowo, da, daleko nie zaszli. Zaszli gdzieś na manowce i nie znaleźli Boga, chcąc to zrobić tylko i wyłącznie w sposób naukowy. Z drugiej zaś strony wielu prostym ludziom, nawet niewykształconym, Bóg objawił prawdy, których najwięksi naukowcy nie byli w stanie poznać ani zgłębić. Dlatego Biblia pokazuje, że sprawy duchowe trzeba rozsądzać w sposób duchowy. Nie da się ich rozsądzać w sposób naukowy. I kilka wersetów dalej, od trzynastego wersetu czytamy jeszcze tak. Głosimy to nie w uczonych słowach ludzkiej mądrości, lecz w słowach, których naucza duch, przykładając do duchowych rzeczy duchową miarę. Ale człowiek zmysłowy nie przyjmuje tych rzeczy, które są z Ducha Bożego, bo są dlań głupstwem i nie może ich poznać, gdyż należy je duchowo rozsądzać. Więc tak jak metrówką nie da się zmierzyć czyjejś wagi, tak jak yy, może wagą nie da się zmierzyć czyjejś inteligencji, tak nauką nie da się zmierzyć duchowych spraw. Biblia pokazuje, że trzeba do nich przyłożyć duchową miarę i trzeba je duchowo rozsądzać. Gdyby ktoś chciał zmierzyć czyjąś wagę metrówką, powiedzielibyśmy, że no, jest niespełna rozumu. Natomiast jak, jak to przykre, że wielu ludzi do Boga chce podchodzić właśnie w sposób i do duchowych spraw, do kwestii zbawienia chce podchodzić w sposób czysto naukowy i no niestety nie udaje im się to, co jest sprawą oczywistą. Dlatego Boże Słowo nas nakłania do tego, żebyśmy do duchowych rzeczy przykładali duchową miarę.